Cześć, to my, Wasz Dzwoneczek. Nie możemy się spotkać w przedszkolu, ale spotkamy się z Wami w Waszych domkach. Zapraszamy Was do wspólnej zabawy, do wspólnych zajęć, no i myślę, że będziemy się super bawić. Zapraszamy Was do ćwiczeń buzi i języka. Bardzo ważne jest, aby utrzymać stałą przedszkolną rutynę i aby aktywizować narząd artykulacyjny. Dziecko musi wiedzieć, iż takie ćwiczenia są powtarzalne. Dzięki tej rutynie będzie miało poczucie bezpieczeństwa, no i wspomożecie go w rozwoju mowy. Zapraszamy Was do linku poniżej. Przygotowaliśmy dla Was specjalną książeczkę, którą możecie codziennie z dzieckiem powtarzać. Pod książeczką znajduje się również komentarz audio. Zapraszamy do zabawy. Teraz zapraszamy do pokazywanki paluszkowej. Można robić ją samemu lub z rodzicem. Dzięki tym pokazywankom bardzo fajnie ćwiczymy nasze procesy poznawcze. Podskakuje zając, uszami machając. Tworzy pisaneczki, to w kropeczki, to w paseczki. Potem zając zmyka prosto do koszyka. A tam sól, masełko, chlebek pokrojony. Zając zjadł wszystko i jest najedzony. Czas na naukę. Pod tym filmem znajdziecie plik z ćwiczeniami grafomotorycznymi. Gdy już je opanujecie, wymienimy materiały na nowe. Jeśli nie możecie aktualnie wydrukować tego pliku, możecie również sami wykropkować jakiś prosty obrazek, aby dziecko połączyło je liniami. W linku znajdziecie fajną wielkanocną piosenkę. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Oraz znajdziecie poniżej plik do przygotowania takiej papierowej Waszej pisanki i słuchając tej piosenki przygotujcie tą pisankę, chyba że wpadniecie na jakiś swój własny oryginalny pomysł pisanki i pokażcie ją w komentarzach. Jesteśmy niesamowicie ciekawi, jakie przygotowujecie pisanki na święta. Czy wiecie, jakie mamy wielkanocne zwierzątka? Otóż są trzy zwierzątka, które na pewno kojarzą Wam się ze świętami wielkanocnymi. To jest... Co to za zwierzątko? Tak, to zajączek, o którym też mowa w naszej pokazywance paluszkowej. Zajączek podczas świąt wielkanocnych przynosi, ale tylko grzecznym dzieciom, przynosi zabawki oraz słodycze. Kurczaczek. Tak, to jest kurczaczek. A jaki dźwięk wydaje kurczaczek? Bardzo dobrze. Kurczaczek zwiastuje szczęście podczas świąt wielkanocnych. I mamy jeszcze jakie zwierzątko? Co to za zwierzątko? Tak, to baranek, dokładnie. Baranek zazwyczaj, myślę, że już je widzieliście dużo w sklepach. Baranki są z cukru, ale czasami są takie pieczone z takiego specjalnego ciasta i zawsze, ale to zawsze musicie go włożyć na środek koszyczka wielkanocnego. Myślę, że taki baranek z cukru jest całkiem pyszny.
Przygotowaliśmy dla Was dwa zadania. Poniżej w opisie znajdziecie link do naszej wielkanocnej piosenki i myślę, że ta piosenka stworzy Wam fajne tło do robienia naszych zadań. W pierwszym zadaniu musicie dopasować ten czarny cień do kolorowego obrazka. Myślę, że poradzicie sobie całkiem dobrze. Natomiast w drugim zadaniu musicie dopasować jajeczko, które trzyma kurczaczek, do jajeczka tutaj obok. Myślę, że to dla Was łatwizna.
Cześć dzieciaki! Dzisiaj będziemy robić ćwiczenia przeciwko płaskostopiu. Zwróćcie na nie szczególną uwagę, gdyż są bardzo ważne w waszym rozwoju. Powodzonka!
Na dzisiejszych zajęciach zajmiemy się ćwiczeniami korekcyjnymi przeciw płaskostopiu z przyborami. Myślę, że przybory takie znajdziecie również w swoim domu. Zapraszamy. Na początku nasza pani Dominika zrobi kilka ćwiczeń na rozgrzewkę, aby podnieść troszkę ciśnienie krwi i poszerzyć ruchomość w stawach. Zapraszamy. Proszę panią Dominikę o dwa okrążenia lekkiego truchciku, czyli biegu na paluszkach. Proszę bardzo. Rączki ładnie pracują. I jeszcze jedno kółeczko. Dobrze, i przejdziemy do marszu na palcach w rytmie 4. Proszę bardzo. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Dziękuję. Stajemy na środku sali w lekkim rozkroku, ramiona w bok i piękne skłoniki do przodu. Raz, dwa, trzy. Wyprost, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery i raz, dwa, trzy, cztery. Ręce na bioderka i krążymy ładnie. Raz, dwa, trzy, cztery. I w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery. I ćwiczenia ramion. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery i raz, dwa, trzy, cztery. I krążymy ramionami w tył. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. I nadgarstki, proszę, krążenie. I rozciągamy ładnie. I krążymy. I rozciągamy ręce na bioderka i główeczka. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. I w tej samej pozycji pierwsze ćwiczenie korekcyjne stóp. Raz na jednej nodze, raz na drugiej. Palusz sprężnujemy. Raz, dwa. Ćwiczenie znane z aerobiku. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery i raz, dwa, trzy, cztery. Poprosimy o krzesło.
Zapraszamy do pierwszego ćwiczenia. Łapiemy palcami woreczek, trzymamy chwilę i upuszczamy. Raz nogą prawą, raz lewą i wykonamy 10 powtórzeń. Dobrze, dziękuję bardzo. Dołożymy sobie nasz kolejny przybór, laskę gimnastyczną i troszeczkę położymy ją na początku w ten sposób. Weźmiemy woreczek i dołożymy sobie naszych worków jeszcze, na przykład jeszcze tyle. I naszym zadaniem będzie przenosić i kłaść woreczki po lewej stronie, z lewej na prawą i z prawej na lewą. I umawiamy się, że przenosimy jedną nogą, najpierw wszystkie woreczki przenosimy na jedną stronę i później z powrotem ze zmianą nogi. Dobrze, i jeszcze raz prosimy o wykonanie dla utrwalenia. Prawa noga i z powrotem. Dziękujemy bardzo. Pozostaje nam laska gimnastyczna. Przy jej pomocy również robimy masaż stopy i ćwiczenie wysklepiające nam łuk stopy. Bardzo prosimy, proszę bardzo Pani Dominiko, i lekkimi ruchami raz, dwa właśnie wykonujemy do przodu i z powrotem toczymy laskę gimnastyczną i wykonujemy 10 powtórzeń. Dobrze, można nawet jeszcze, o jeszcze bliżej, ślicznie. Dobrze, dziękujemy bardzo. I teraz poprosimy Panią o zmianę pozycji. Zabierzemy krzesło, weźmiemy jeden worek i prosimy o leżenie na plecach. Dostanie Pani woreczek między paluszki, proszę bardzo, i przenosimy nogi za głowę, dotykamy podłogi i wracamy z powrotem. I prosimy również o 6 powtórzeń. Teraz przyda nam się więcej woreczków. Potraktujemy woreczki jako kule armatnie. Proszę bardzo. Bierzemy stopami po jednym woreczku, trzymamy i w takim samym Przewrocie w tył. Robimy wyrzut woreczka przed siebie. Pięknie i nie ruszamy. Bardzo ładnie. Następny worek. Bardzo pięknie wyszło. Wysoko, daleko rzucamy. Następny woreczek. I następny. Dobrze. I zmieniamy teraz przybór. Jest to kocyk. I będziemy wykonywali ćwiczenie, które nazywa się naleśnik. Będziemy zwijać kocyk. Proszę bardzo. Robimy sobie może pierwszą rolkę zrobimy ręcznie i teraz próbujemy zwinąć kocyk i tą rolkę do końca. Ślicznie. Cały czas nasze stopy pięknie wygięte, pracują paluszki. Dziękujemy ślicznie. Spróbujemy rozwinąć. Może nam się uda rozwinąć z powrotem. Wykonamy 3 powtórzenia tego ćwiczenia. Dobrze, dziękujemy ślicznie. A teraz prosimy jeszcze o ćwiczenia wyprostne. Bierzemy jeden woreczek, układamy go na głowie. Proszę bardzo. Ćwiczenia równoważne. Woreczek na głowie, ramiona w bok. Proszę i idziemy ładnie marszem gimnastycznym. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Pięknie oddychamy noskiem. Raz i wypuszczamy buzią dwa. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa. Dziękuję bardzo. Także zakończyliśmy ćwiczenia z woreczkami, do których bardzo zapraszamy wszystkie dzieci pod opieką rodziców.
To już wszystko na dzisiaj. Dziękujemy Wam bardzo. Jeżeli się podobało, nie zapomnijcie kliknąć na dole guziku subskrybuj, dzięki czemu będziecie dostawać powiadomienia, że mamy już nowy film na naszym kanale. Prace, które zrobiliście, możecie również opublikować w komentarzach na Facebooku i nie zapomnijcie oczywiście o łapce w górę. Dzięki i do zobaczenia!